W dzisiejszym odcinku prezentacja pakietu Jad, który ponownie pojawił się w sklepiku z rozdziału drugiego sezonu trzeciego. Sprawdźmy, jak się prezentuje. Oczywiście, jeśli chcemy go zakupić, musimy udać się najpierw do sklepiku. Potem przechodzimy na sam dół, gdzie mamy zestawy i oferty specjalne. Jest on tutaj. Możemy zakupić pakiet Jad za 18 zł 46 groszy. Ale pamiętajmy, jest to oferta ograniczona czasowo tylko do 13 sierpnia. Fortnite. Pakiet Jad. Jej wyczucie stylu jest wyostrzone jak żądło. Pakiet zawiera następujące elementy. 600 fałdolców. Jad. Strój ze stylem LEGO. Plecak. Sztylet w plecach. Oraz kilof. Ostrze jadowe. Sprawdźmy, czy wszystko się tutaj zgadza. Oczywiście przed dokładną prezentacją. Mamy tutaj postać w dwóch wersjach. Tak samo tutaj dwa style. Plecak, kilof oraz fałdolce. Ale do pełnej prezentacji to już zapraszam za chwilę. Zaraz po zakupie. Jad. Jadowita i zwycięska. Część zestawu Toksyczne Towarzystwo. Edytuj style. Na początek styl, który nazywa się po prostu kolor domyślny.
Teraz kolor czarny.
Hoje é dia de baile, separei meu melhor traje, energia que invade. Baile funk, madrugada, não quero saber de nada, eu gostei dessa parada. Ai, que saudade que eu tava da pista, que maravilha. Ai, vou dançar, zoar com as minhas amigas, curtir a vida. É que a festa não pode parar. Se hoje a noite é pra ferver, então deixa queimar. O DJ vai, pode acelerar. Se hoje a noite é pra ferver. Se quiser colar comigo, pode vir, pode vir. Tô a fim de fazer tudo, ninguém vai mandar em mim. Tô sem hora pra ir embora, hoje eu vou fazer história, eu vou me acabar.
Który kolor w takim razie będzie waszym ulubionym? Czarny czy domyślny? Możecie już teraz napisać w komentarzu. Dalej mamy plecak. Lecimy. Sztylet w plecach. Uważaj, komu ufasz.
Hoje é dia de baile, separei meu melhor traje, energia que invade. Baile funk, madrugada, não quero saber de nada, eu gostei dessa parada. Ai, que saudade que eu tava da
Był kolor domyślny, teraz ponownie czarny. Jeśli chodzi o plecak, to tutaj typowo mamy zmianę kolorystyczną. Bo jeśli chodziło o strój naszej jadowitej dziewczyny, to oczywiście jeszcze dodatkowe zmiany tutaj zachodziły. Na pewno zauważyliśmy tutaj różnicę w butach. No tutaj, tak jak wspomniałam, już jest nieco mniej różnorodnie. Ale w sumie czego by się tutaj można było spodziewać po plecaku? Co sądzicie? Ale to nie wszystko. Mamy oczywiście jeszcze kilof, czyli ostrze jadowe. Uważaj, szczypie. Ponownie mamy do wyboru dwa tutaj kolory. Teraz sobie zobaczymy tutaj pełną wersję czarną, ale teraz przyjrzyjmy się jeszcze bardziej stylowi domyślnemu.
A teraz właśnie szybciutko tutaj na czarny raz i czarny dwa. I proszę bardzo. Chociaż oczywiście nikt nam nie broni, żebyśmy sobie tutaj mieszali. I właśnie, na przykład kilof niekoniecznie musi być czarny. Może mieć na przykład żółty. Dlaczego by nie? Jeszcze oczywiście nie odchodźcie. Czas na LEGO. Edytujmy sobie style. Na początek styl LEGO, który nazywa się charakterystyczny.
Hoje é dia de baile, separei meu melhor traje, energia que invade. Baile funk madrugada, não quero saber de nada, eu gostei dessa parada. Ai, que saudade
Drugi mamy Baza. Co ciekawe, nie dość, że zmienia nam się strój, to jeszcze mamy tutaj inną fryzurę. Myślę, że jest to detal naprawdę warty uwagi i docenienia.
Se hoje a noite é pra ferver, então deixa queimar. O DJ vai, pode acelerar. Se hoje a noite é pra ferver. Se quiser colar comigo, pode vir, pode vir. Tô a fim de fazer tudo, ninguém vai mandar em mim. Tô sem hora pra ir embora, hoje eu vou fazer história. Eu vou me acabar.
Dodatkowy detal to na przykład również fakt, że mimo że to jest klocuszek, pamiętajmy, ma tutaj czarne usta. Charakterystyczny czy bazowy? Który jest fajniejszy? Pakiet Jad. Hot or not? Dajcie znać w komentarzu, co o nim sądzicie i jak wam się wszystkie elementy podobają. Czy skusicie się na niego? Jeśli jesteście ciekawi natomiast mojej opinii w tym temacie, muszę przyznać, że ten pakiet naprawdę mi się podoba. Takie 9 na 10, nawet 9 plus. Naprawdę, naprawdę mi się podoba. Myślę, że ta ocena mówi sama za siebie. Jednak nie byłabym sobą, gdybym nie zauważyła pewnych podobieństw. Mamy postać Ho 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 Honorata, którą mogliśmy zgarnąć jako prezent świąteczny. Czy wy też widzicie podobieństwo? Szczególnie jeśli chodzi o strój. Oczywiście możemy powiedzieć, że tutaj na przykład jest taki detal, jak naszywka. Tutaj tego nie mamy. Natomiast nie da się ukryć, że strój jest tak naprawdę taki sam, tylko został tutaj zmieniony kolor. Jak spojrzymy bliżej, to ponownie również tutaj twarz naszej postaci jest naprawdę podobna. Honorata ma oczy bardziej piwne i tutaj ombre, czyli końcówki oczywiście widzimy są różowe, natomiast nadal te włosy są bardzo do siebie zbliżone. Także to jest taki dla mnie minus, ponieważ w sumie mam dwie postacie dość do siebie mimo wszystko podobne. Chociaż bez tej maski wygląda lepiej. A wy co sądzicie?